Zawsze, ponieważ tak naprawdę żyły, które widzimy powierzchownie, które chcemy leczyć za pomocą skleroterapii, zawsze mają jakieś połączenia z żyłami biegnącymi głębiej. I nie jesteśmy w stanie stwierdzić bez U S G, czy takie żyły, żylaki nie wymagają bardziej zaawansowanego leczenia, na przykład laserowego usuwania żylaków. Może się okazać, że wykonamy zabieg skleroterapii, nie wiedząc o tym, że poniżej, głębiej mamy niewydolne, duże pnie żylne i taka skleroterapia nic nie da, ponieważ żylaki nawrócą w ciągu paru dni po zabiegu. Dlatego zawsze konieczne jest wykonanie ultrasonografii. Najlepiej, żeby wykonywał ją ten lekarz, który będzie następnie wykonywał skleroterapię. Zabieg skleroterapii powinien wykonywać lekarz, ponieważ jest to zabieg inwazyjny, który wymaga przekroczenia granicy skóry i wstrzyknięcia substancji do światła żyły. Lekarz, który posiada doświadczenie w zakresie leczenia żył, najlepiej, żeby był to flebolog, ponieważ posiada on, tak jak powiedziałem, doświadczenie, również wiedzę, wie, jaką skleroterapię zastosować i przede wszystkim, co bardzo ważne, umie leczyć powikłania takiej skleroterapii, ponieważ zawsze jakieś powikłania mogą wystąpić i będzie się z nimi mierzył ten lekarz, który wykonywał zabieg. Zabieg skleroterapii wiąże się z niewielkim dyskomfortem. Przede wszystkim chodzi o ukłucia, ponieważ zabieg wykonujemy za pomocą igieł, wstrzykując substancję do żył, dlatego same ukłucie może zaboleć. Natomiast używamy jak najmniejszych igieł, jak najmniejszego kalibru, dlatego te dolegliwości są stosunkowo niewielkie. Druga dolegliwość, która występuje przy zabiegu i którą pacjenci zgłaszają, to takie niewielkie uczucie swędzenia, pieczenia, które towarzyszy wstrzykiwaniu substancji do żyły, ale najczęściej jest to mała, krótkotrwała dolegliwość i nie trwa dłużej, nie wymaga żadnego leczenia przeciwbólowego. Zwykle jest to zalecenie, ponieważ po skleroterapii istnieje ryzyko zakrzepicy, dlatego pacjenci powinni takie pończochy nosić. Natomiast coraz częściej w sytuacji, kiedy skleroterapia dotyczy niewielkich naczynek leżących powierzchownie, coraz więcej pacjentów zgłasza się z takimi właśnie dolegliwościami, wtedy kompresjoterapia nie jest konieczna, ponieważ żyły są bardzo małego kalibru, podajemy małe ilości substancji, jedynie powierzchownie i tak naprawdę pończochy wtedy nie są, nie są konieczne. Oczywiście o wszystkim decyduje lekarz wykonujący zabieg i po zabiegu zaleca bądź nie stosowanie takich pończoch. Oczywiście zależy to od żylaków, które, które występują u pacjenta. Nie można powiedzieć, że jedno bądź drugie jest lepsze. Tak naprawdę należy dostosować metodę do rodzaju choroby. Jeśli choroba żył obejmuje duże pnie żylne, proste pnie, które są niewydolne, posiadają uszkodzone zastawki, najlepszą metodą w tym momencie będzie zastosowanie lasera, ponieważ skutecznie zamknie proste odcinki żył.
Jeśli natomiast żylaki są kręte, leżące powierzchownie, niezwiązane z dużymi pniami, które należy zamykać, wtedy nie da się ich zamknąć za pomocą lasera i dla nich dedykowaną metodą będzie skleroterapia. Jeśli natomiast chodzi o kwestie estetyczne, czyli powierzchowne żylaki bądź naczynka, bądź teleangiektazję, wtedy zastosowanie metody jednej bądź drugiej, czyli laserowego zamykania naczynek bądź skleroterapii, zależy ściśle i od kalibru e, takich naczynek i ich rozległości. Czasami również stosujemy obie metody w połączeniu, tak zwaną metodę KLAKS, która pozwala jednoczasowo na zamknięcie naczyń i najmniejszego kalibru, i tych naczyń, które zasilają e, teleangiektazję. Wtedy uzyskujemy najlepszy możliwy efekt terapeutyczny. Zależy to przede wszystkim od ilości naczynek, które, leczy, które leczymy, ilości żylaków, które chcemy zamknąć i również od oczekiwań pacjenta, ponieważ są pacjenci bardziej wymagający, którzy oczekują jak najlepszego efektu i chcą, żeby ich nogi wyglądały. Oczywiście nie da się nóg przywrócić do stanu sprzed kilkudziesięciu lat. Natomiast jeśli pacjent jest wymagający, oczekuje od nas, żebyśmy ten zabieg prowadzili do jak najlepszych efektów, wtedy być może będziemy go musieli kontynuować, powtarzać kilkukrotnie. Zdarza się, że powtarzamy takie zabiegi dwu, trzy, nawet czterokrotnie. Natomiast zwykle już po pierwszym zabiegu skleroterapii efekty widać i efekty są zadowalające bądź bardzo dobre. Zależy to oczywiście, tak jak powiedziałem, od pacjenta, od oczekiwań, od kalibru naczynek, czasem tak, tak zwanej oporności naczynek, które mimo naszych starań, mimo e, wielokrotnych zabiegów nadal pozostają widoczne i nadal musimy dokładać starań, żeby te naczynka w jakiś sposób zamykać, najczęściej połączonymi kilkoma metodami. Ilość jest zależna od tego, jak rozległe są naczynka, jak wiele ich zamykamy za jednym razem i od tego, jak dużego stężenia substancji używamy. Limit taki górny, który możemy w czasie jednego zabiegu podać pacjentowi, to trzy ampułki. I rzeczywiście możemy raz na sześć tygodni takie trzy ampułki wstrzyknąć. Natomiast czasami jest tak, że podajemy tylko jedną ampułkę. Jeśli żylak jest jeden, bądź, bądź za pomocą jednej ampułki usuniemy to, co chcemy zamknąć, to jedna ampułka wystarczy. Ale tak jak powiedziałem, mamy możliwość od jednej do trzech. To zależy od rozległości takiego zabiegu i od samych indywidualnych predyspozycji danego, danego pacjenta. Okres znikania wszelkich krwiaków, siniaków, przebarwień po takim zabiegu jest również bardzo różny. Najczęściej to jest około miesiąca, jeśli chodzi o, o siniaki, krwiaki, natomiast przebarwienia mogą znikać bardzo długo, nawet do wielu miesięcy, do dwunastu czy dwudziestu czterech miesięcy.
O zaleceniach po zabiegu decyduje lekarz w czasie zabiegu. Może to być na przykład stosowanie pończochy uciskowej, natomiast zalecenia, które są obligatoryjne po, każdej, po każdym zabiegu skleroterapii, to ograniczenie wysiłku fizycznego, unikanie gorąca, unikanie sauny, jacuzzi, kąpiel pod prysznicem niegorącą wodą i to właściwie tyle. Zależy to oczywiście, tak jak powiedziałem wielokrotnie, od zabiegu, od wielkości tego zabiegu, od tego, jak dużych stężeń się używa w czasie zabiegu i okres tego unikania gorąca też może być różny. Taki standardowy okres to jest tydzień po zabiegu. Łagodne ćwiczenia typu bieganie, basen, rower. Jak najbardziej po kilku dniach od skleroterapii można już powoli do nich wracać. Jeśli to są ćwiczenia bardziej obciążające, ćwiczenia na siłowni, tutaj należy poczekać nieco dłużej, dwa trzy tygodnie od zabiegu. Należy również pamiętać o tym, że jeśli zalecana była pończocha uciskowa, to takie ćwiczenia należy również wykonywać w pończosze uciskowej. To oczywiście zależy od tego, jak duży będzie zabieg, ile podajemy ampułek, czy zabieg wymaga podawania pod kontrolą U S G do konkretnych żył, wtedy oczywiście ten czas się wydłuża. Natomiast sam czas zabiegu trwa od piętnastu minut do, nawet do godziny, jeśli będzie skomplikowany, złożony i, i, i składał się na przykład z podaniem trzech ampułek. Efekty samego zabiegu z punktu widzenia medycznego, czyli zamknięcie żył, praktycznie występują od razu. Natomiast efekt ten często jest przesłoniony przez, przesłonięty przez krwiaki, siniaki, zaczerwienienia, które po takim zabiegu się pojawiają. Dlatego należy wtedy odczekać od czterech do sześciu tygodni, aż te wszystkie ślady zabiegu znikną i wtedy możemy tak naprawdę obiektywnie ocenić efekty samego zabiegu. Jak najszybciej. Tutaj nie ma znaczenia pora roku. Oczywiście część pacjentów obawia się wykonywania zabiegów latem, ponieważ boją się pończochy uciskowej. Ale po pierwsze, ta pończocha może nie być konieczna po danym rodzaju zabiegu. Po drugie, nie nosimy jej przez długi okres, tylko zwykle około paru dni do tygodnia po, wykona- po wykonaniu zabiegu. Dlatego tutaj pora roku z punktu widzenia medycznego nie ma żadnego wpływu na przeprowadzenie takiego zabiegu i zarówno latem, jak i zimą można go spokojnie z tak samo dobrą skutecznością przeprowadzać. Należy tylko pamiętać, że jeżeli decydujemy się na skleroterapię w porze letniej, być może konieczne będzie unikanie słońca, unikanie opalania przez okres kilku tygodni po takim zabiegu. Z punktu widzenia medycznego opalanie samo w sobie nie wpływa na, na efekty skleroterapii, natomiast należy pamiętać o tym, że może wpłynąć na efekty estetyczne. Mogą pojawić się przebarwienia, mogą dłużej znikać, mogą pojawiać się drobne zmiany skórne, dlatego warto czas, nieco, czas opalania nieco odwlec. Taki miesiąc będzie bezpiecznym okresem.
Zwykle takie przebarwienie, jeśli wystąpi, bo ono wcale nie musi zawsze występować, ale jeśli ono się pojawi, może trwać dosyć długo. Może się utrzymywać nawet do dwunastu bądź nawet do dwudziestu czterech miesięcy. Skleroterapię możemy robić wielokrotnie, rzeczywiście jest taka możliwość, żeby ten zabieg powtarzać. Natomiast trzeba pamiętać, żeby zachować odpowiedni odstęp. Jeśli podawaliśmy trzy ampułki pacjentowi, wykorzystując cały możliwy limit takiego zabiegu, wtedy kolejny zabieg jest możliwy dopiero po sześciu tygodniach. Z najczęstszych powikłań, jakie po skleroterapii występują, są przebarwienia, krwiaki, siniaki. Może być miejscowe zapalenie takiej żyły, wtedy kiedy ona staje się czerwona, bolesna, nieco poszerzona. Z poważniejszych powikłań, o takich, które są rzeczywiście groźnymi powikłaniami i powinny skłonić pacjenta do pilnego zgłoszenia się do lekarza po zabiegu, są zakrzepica żył głębokich, infekcja takiego miejsca bądź miejscowa martwica skóry. Należy jednak pamiętać, że mamy dwie sieci żył w naszych nogach. Żyły głębokie i żyły powierzchowne. Skleroterapię wykonujemy na żyłach powierzchownych, natomiast zakrzepica jest powikłaniem żył głębokich. Wtedy, kiedy dojdzie do zakrzepowego zapalenia żył głębokich, mówimy o poważnym powikłaniu wymagającym natychmiastowego leczenia. Natomiast wykonując skleroterapię, powodujemy zamykanie zakrzep w żyłach powierzchownych, co nie jest zakrzepicą żył głębokich i jest pożądanym stanem. Nie wymaga leczenia, ponieważ jest to coś, co chcieliśmy osiągnąć. A jeśli przebiega w sposób gwałtowny, dający dolegliwości, powodujący obrzęk takiego miejsca, zaczerwienienie, wtedy być może będzie wymagało miejscowego leczenia, stosowania maści z heparyną, ograniczenia wysiłku czy uniesienia takiej nogi. Natomiast być może również pończoch uciskowych, natomiast nie jest to zakrzepica żył głębokich i nie wymaga natychmiastowego, natychmiastowej interwencji. Objawy normalne po takim zabiegu skleroterapii to niewielka miejscowa dolegliwość, bardziej dyskomfort, być może zaczerwienienie miejsca, miejsca leczonego, zgrubienia bardzo często pojawiają się na początku lub po tygodniu, dwóch mogą się pojawić zgrubienia w miejscach leczonych. Natomiast objawy, które są niepokojące, to obrzęk całej kończyny, zaczerwienienie całej kończyny, gorączka, kłopoty z chodzeniem, wyciek treści z surowiczej bądź krwistej z miejsca nakłucia. To są objawy, które rzeczywiście budzą niepokój i powinny skłonić pacjenta do jak najszybszego skontaktowania się z lekarzem, który taki zabieg wykonywał. Jeszcze raz powiem, że miejscowe dolegliwości, takie jak zgrubienie, zaczerwienienie, miejscowa bolesność po skleroterapii jest niegroźnym powikłaniem i nie wymaga natychmiastowego leczenia. Natomiast jeśli towarzyszą jej objawy ogólne, obrzęk całej kończyny, gorączka, gorsze samopoczucie, wyciek jakiejś treści z tego, z tego miejsca, wtedy rzeczywiście należy się zgłosić jak najszybciej do lekarza, który wykonywał zabieg.
Cena zabiegu skleroterapii zależy od rozległości takiego zabiegu i od tego, jak bardzo skomplikowane będzie jego przeprowadzenie. Jeśli jest to skleroterapia niewielkich żylaków biegnących powierzchownie, to cena stricte jest zależna od ilości ampułek. Za każdą ampułkę odpowiednia kwota y, będzie obliczona. Natomiast jeśli zabieg jest bardziej wymagający, jeśli wymaga na przykład zastosowania ultrasonografii, y, precyzyjnego podania do głębiej leżących pni żylnych, no to taka cena może być nieco większa, dwukrotnie większa od standardowej skleroterapii.